Klinika Limed powstała na bazie gabinetu stomatologicznego, który ponad 30 lat temu stworzyła moja mama.
Jak dziecko moje, Liwka, była w szkole średniej, to w życiu nie przypuszczałam, że ona pójdzie na stomatologię, bo miała tak silne zainteresowania psychologią.
Ja jestem ortodontą i w ogromnej mierze wpływam na estetykę uśmiechu i na estetykę twarzy moich pacjentów.
Ortodoncja i implantologia to nasza specjalność. Jesteśmy w stanie zaoferować naszym pacjentom praktycznie wszystkie najnowocześniejsze rozwiązania w tych dziedzinach. Począwszy od aparatów językowych, ortodontycznych, zupełnie niewidocznych, poprzez nawigację komputerową w implantologii, a także jako pierwsi w Polsce zastosowaliśmy technologię WeldOne, która daje nam realną możliwość leczenia pacjentów implantologicznych w jeden dzień.
Jest to bardzo satysfakcjonujące, kiedy widzę, jak zmieniają się pod wpływem moich działań, jak rozkwitają. I to nie tylko dzieci, z którymi mam często kontakt przez wiele lat, ale również pacjenci dorośli.
Limed to nie tylko miejsce, w którym leczy się pacjentów, ale także miejsce, gdzie lekarze szkolą się z zakresu ortodoncji i implantologii.
Często zdarza mi się, że pacjenci po zakończonym leczeniu ortodontycznym przyprowadzają do mnie swoich narzeczonych, a później swoje dzieci z prośbą o leczenie. Takie sytuacje pokazują mi, że efekty mojego leczenia są satysfakcjonujące nie tylko zaraz po jego zakończeniu, ale są stabilne na lata.
W rezultacie stworzyli z mężem no tak wspaniałą klinikę.
Blisko 30-letnie doświadczenie. Z pokolenia na pokolenie. Klinika Ortodoncji i Implantologii LIMED. Zainwestuj w swój uśmiech na lata.